Tej fregacie, która już jest staruszką, bo ma 105 lat. Witam panią prezydent, witam władze miasta, no i oczywiście z panią dyrektor. Moi kochani, 13 lat. Ja tak się zastanawiałem, co mam zrobić, żebyście mnie pokochali. I doszedłem do wniosku, że muszę mówić krótko. W związku z powyższym witam rodziców. Słuchajcie, my musimy wyszkolić do 20 roku 15 tysięcy kapitanów, a do 30 następne 15 tysięcy. W związku z tym ja widzę tu bardzo dużo kapitanów przyszłych. Życzę wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego i w tej chwili przekazuję władzę statku w wasze ręce. Pozwolę, że cię udekoruję. Proszę. To jest w tej chwili najwyższy dowódca statku.
Zaproszonych gości, dyrekcję szkoły, wychowawców, rodziców oraz bohaterów dzisiejszego dnia, uczniów klas pierwszych Szkoły Podstawowej nr 29. Baczność! Poczet sztandarowy na miejsce uroczystości wprowadzić.
Pierwszej klasy serdecznie witamy i wszystkich gości na uroczystość zapraszamy. Pierwszaki zupełnie nowi. Niepewnie wchodzi każdy z nas, przygląda się sąsiadowi. Ten także nowy, tak jak ja, może się z nim zaprzyjaźnię. Gdy razem idą pierwszaki dwa, od razu robi się raźniej.
Buzie różne włosy, różne uszy oraz nosy, różne oczy i kolory, różne na plecakach wzory. To dobrze, że każdy się różni od siebie, jak chmurka od chmurki na błękitnym niebie, jak drzewo od drzewa w zielonych gdzieś lasach, lecz razem jesteśmy, ej ho, pierwsza klasa!
Na Darze Pomorza.
Na to pytanie odpowiemy trzecią piosenką.
Stasio i Grześ, że wielkie święto mamy tu dziś. Do ślubowania nadszedł już czas, pierwszy egzamin na ucznia zdasz. Rodzice nasi są tutaj z nami, żeby egzamin był dobrze zdany. Może piosenką zacznijmy właśnie, wtedy nam wszystkim zrobi się raźniej. Na, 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 na. Od obuwia aż do głowy, cały jestem odblaskowy, więc na luzie jeżdżę, chodzę, wszyscy widzą mnie na drodze. I taksówki, i tramwaje, gdy ulicy idę skrajem, i pośpieszne autobusy, gdy przez jezdnię daję susy.
Teraz jesteśmy bardzo na topie. Pierwsi na świecie, pierwsi w Europie.
Przepisowy ruch drogowy i pieszy. Własne zdrowie zawsze w głowie mam.
Kilka dobrych rad, bardzo ważna sprawa, jak w tej szkole zachować wypada.
Trzy magiczne słowa, tak jak rycerzowi, przynoszą chwałę każdemu uczniowi.
Mów więc często, proszę, przepraszam, dziękuję. I pamiętaj, grzeczność nic ci nie kosztuje.
Pierwszak mazgajem nigdy być nie może, staraj się zawsze w dobrym humorze.
Ucz się co dzień pilnie, nagroda cię czeka. Wyrośniesz na bardzo mądrego człowieka.
Wszystkie rady słuszne, pierwszaki to zuchy, prawdziwi uczniowie, nie żadne maluchy.
Mimo iż to zrobił pan kapitan, ale wydaje mi się, że w waszym imieniu powitam również panią prezydent miasta, panią Ewę Łowkiel. Bardzo proszę. Wiceprzewodniczącą Rady Miasta, panią Joannę Zielińską. Dyrektora Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej, panią Marzannę Mróz. Przedstawiciela Związku Zawodowych Solidarności, panią Dorotę Szewczyk oraz przyjaciela naszej szkoły, panią Gertrudę, przedstawiciela Caritasu, panią Gertrudę Paszak.
I przewodniczącą Rady Rodziców panią Annę Modryl oraz przedstawiam również przewodniczącą samorządu uczniowskiego, naszą panią, nie panią, tylko uczennicę, Michalinę Gerle. Pani na ucznia Szkoły Podstawowej numer 29. Jest to dla mnie, jako dyrektora szkoły, ogromny zaszczyt i honor, że mogę pasować tak pięknych, tak zdyscyplinowanych i tak mądrych dzieci. Bardzo proszę.
Baczność! Do ślubowania wystąp. Zaproszonych gości, dyrekcji szkoły, nauczycieli, rodziców oraz koleżanek i kolegów ślubuję uroczyście. Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy dorosnę. Ślubuję być dobrym kolegą, swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Po ślubowaniu wstąp.
Eryk Jędrzejewski, Wiktoria Grabowska, Nikola Szałkowska.